Inne decydują o tym, gdzie jaki bar powinien, jest im potrzebny. I to powoduje, że są różnorodne, różnorodne firmy, które spełniają różnorodne potrzeby. W przypadku szkoły to powoduje, że jakaś szkoła, która wybrała lepszą metodę, ma lepszą markę. Jak ma lepszych nauczycieli, ma lepszą markę, po owocach ją poznacie. Można zobaczyć, kto jakie miał osiągnięcia z tej szkoły i później rodzic widzi, jakie są osiągnięcia i tam wysyła. To nie chodzi o to, że w, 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 w państwie wolności rodzic musi znać się na wszystkim i decydować o każdym etapie edukacji swojego dziecka, tylko rodzic wybiera sobie, jak jest za ruchem Palikota, to sobie wybiera szkołę, w której zakłada się prezerwatywy na banana, a jeżeli jest katolikiem, wybiera szkołę katolicką. I zobaczymy, który później sobie lepiej w życiu czy w innych czynnościach poradzi, prawda?
Jeszcze pozwolę sobie dołożyć parę słów do tego pytania i zadać wam pytanie. Kto z was uważa, że polscy podatnicy powinni dotować Stany Zjednoczone? Kto z was uważa, że powinniśmy, powinniście dotować Wielką Brytanię, Francję i Niemcy? Niemcy? Kto chce na to płacić podatki? A obecna sytuacja, w której z Polski wyjechały dwa miliony osób i olbrzymia część obecnych studentów marzy o tym, żeby wyjechać z Polski, to jest sytuacja, w której my inwestujemy w wiedzę, inwestujemy w kompetencje, które nie będą w Polsce wykorzystywane i dotujemy w tym momencie z pieniędzy polskich podatników inne gospodarki. To jest jakbyś szkolił pracownika konkurencyjnej dla ciebie firmy. To trzeba zrozumieć i pamiętać o tym, że gdy Adamowi Mickiewiczowi sfinansowało państwo ówczesne rosyjskie, carat sfinansował mu studia, to w zamian zażądał, by on w szkole w Grodnie uczył dzieci, żeby odpracował te studia. To miało sens, a jaki ma sens w Polsce wydawanie kilkunastu, jeżeli nie kilkudziesięciu tysięcy miesięcznie, przepraszam, rocznie, bo tyle kosztuje wykształcenie dobrego lekarza medycyny, po to, by on wyjechał wykonywać swój zawód do Francji, Niemiec, Anglii i tak dalej, a dobrzy polscy lekarze, pomimo tego, iż ta dysproporcja między ich zarobkami a zarobkami w tamtych krajach się wyraźnie zmniejszyła, ale nadal jest na tyle atrakcyjna, że wyjeżdżają tam za pracą, jeżeli zrobią specjalizację, dobrze pracują. My utrzymując ten model studiów opłacanych z pieniędzy podatnika, przy tak olbrzymiej emigracji i wypływie młodych Polaków, my dotujemy Polakom wyjazd za granicę.
I czy my chcemy to robić? Nie, ale tak się dzieje w sytuacji, w której jest taki model finansowania szkolnictwa wyższego. Oprócz tego zadałbym wam jeszcze inne pytanie. Kto z was uważa, że Polska potrzebuje co roku kilku, jeżeli nie kilkunastu tysięcy absolwentów nauk politycznych, antropologii kultury, europeistyki i czy widzimy miejsca pracy dla tych ludzi corocznie? Czy, krótko mówiąc, to jest troszeczkę dotowanie przez podatników oddalenia w czasie zderzenia tych ludzi z rynkiem pracy? Gdyby ktoś musiał sam zapłacić ze swoich pieniędzy w trakcie roku kilka tysięcy złotych za, a nawet tak naprawdę czasami kilkanaście, za tego rodzaju studia, to po pierwsze wychodziłby wściekły z tych zajęć, mówiąc, co oni mi za te pieniądze w zamian dają za wiedzę, jak mnie traktują, i po pierwsze zastanawiałby się, czy ta inwestycja mu się zwróci, czy on, krótko mówiąc, znajdzie później pracę, w ramach której opłaciło mu się zainwestować w tego rodzaju wiedzę. I wiele osób, wielu rodziców swoich dzieci zastanowiłoby się, czy chce w ten sposób wydać pieniądze w sytuacji, w której ta wiedza na rynku pracy je, ma dosyć ograniczoną przydatność.
No i właśnie w tej, w tej chwili mamy w związku z tym sytuację, że studia są tak naprawdę parkingiem dla bezrobotnych i rozwiązaniem jest prywatyzacja. Ktoś mógłby się obawiać, że przecież nie wszystkich będzie stać jakichś zdolnych uczniów z biednych rodzin, żeby pójść na takie studia, bo nie będzie, nie będzie ich stać na opłatę czesnego, prawda? I tutaj rozwiązaniem są kredyty i znowu ktoś mógłby powiedzieć, no ale jak żaden bank nie będzie chciał udzielić komuś kredytu, prawda? No ale jeżeli żaden bank nie będzie chciał udzielić kredytu zdolnemu uczniowi, żeby studiował określone, wybrane przez niego studia, to znaczy, że według każdego eksperta te studia nie są dobrą inwestycją, tak? A skoro nie są dobrą inwestycją, to dlaczego mamy nagle zmuszać państwowo wszystkich, żebyśmy się składali na czyjąś fanaberię, która nie jest dobrą inwestycją? To jest niemoralne i to jest marnotrawienie naszych pieniędzy i też niszczenie, to jest niszczenie życia tych wszystkich młodych ludzi. To, że teraz studia są darmowe, powoduje, że człowiek, który...
Nie są darmowe.
No ale to, to już wyjaśniłem, ale to, że studia są dla człowieka, który wybiera się na studia darmowe, bo już i tak zabrano pieniądze z podatków, tak?
Przez podatników.
Powoduje, że człowiek, który się zastanawia, co ja teraz w życiu zrobię, młody człowiek, to ma taki wybór. Albo zacznie pracować i będzie jeleniem, bo jego kolega pójdzie na studia, za które nie musi zapłacić i będzie miał pięć lat imprezy. I to powoduje, że ludzie często tacy, którzy chcieliby zrobić jakiś swój biznes, rozwijać się, idą jednak na te studia i marnotrawią pięć lat swojego życia. To, to też wykreowało taką modę, że trzeba iść na studia, bo inaczej no to coś jest nie tak, prawda? I to też powoduje radykalne obniżenie poziomu tych studiów i to powoduje, że teraz ktoś, kto ma magistra, tak naprawdę nie znaczy nic. I ktoś, kto ma dobrego magistra, też samym magistrem nie, nie może się pochwalić. Musi udowodnić, że coś umie.
Ja mam pytanie do pana Dawida. Czy czytał pan wczorajszy wpis prezesa na Facebooku? Jakby pan go skomentował i czy nie uważa pan, że to się okaże kolejnym strzałem w stopę?
Myślę, że tu... To była po prostu odpowiedź naszego prezesa na to, co, co, co napisał Fakt, tak? Zdaje się, że to Fakt pisał. E, tych fanaberii panów posłów, to chyba panowie posłowie rzeczywiście byli pod wpływem. Pierwszy z nich na pewno wypił tą butelkę i to nie wina z gwinta, że, że takie rzeczy opowiadał, bo wielokrotnie się spotykałem z panem prezesem i nigdy w życiu nie wypijał ani butelki wina, co najwyżej jakąś małą lampkę i nigdy w życiu nie uciekał bez zapłacenia rachunku. E, także sądzę, że, że to, to była odpowiedź na tym samym poziomie, do którego oni sami się zniżyli i nawet później w odpowiedziach e, pan Nitras napisał, że już nie będzie odpowiadał panu prezesowi. Także wyszło chyba na nasze. Proszę tam. Tak, proszę.
Tak, ja chciałem zapytać jeszcze odnośnie tej służby zdrowia prywatnej. Co stanie się z centrum krwiodawstwa? Czy to będą prywatne firmy, które będą skupowały krew i, i sprzedawały i tak dalej, i tak dalej? Jak to będzie rozwiązane?
W wielu krajach, w których istnieją tego rodzaju rozwiązania, ludzie są ludźmi, ludzie są, są ludzie, którzy mają dobre serce. Istnieją organizacje non-profit, które zajmują się funkcjonowaniem służby zdrowia. W Stanach Zjednoczonych, w kraju, w którym przed Obamacare była właściwie wyłącznie e, prywatna służba zdrowia, istniało wiele organizacji i instytucji, które wspomagały osoby, które nie było stać na opłacenie określonych usług medycznych, również zajmowały się czymś takim jak organizowanie krwiodawstwa. Ale moim zdaniem my jesteśmy bardzo odlegli od tego rodzaju radykalnych rozwiązań, możliwości ich wprowadzenia w warunkach polskich, ale jesteśmy w stanie pójść ku racjonalizacji wielu procesów w zakresie samej służby zdrowia, bo to jest absurdalne, e, chociażby to, w jaki sposób prowadzi się politykę inwestycyjną w służbie zdrowia. W jednym ze szpitali warszawskich, szpitala wojskowej, e, wojskowego szpitala lecznicy na ulicy Szaserów, jest tomograf. Tomograf, który kosztował kilkanaście milionów złotych i mógłby pracować dwadzieścia dwie godziny na dobę, bo ma takie parametry techniczne, ale jest wykorzystywany przez sześć godzin na dobę z tego powodu, że tak niewielki kontrakt później ten szpital dostał na wykorzystanie tego tomografu. Jednocześnie niedaleko powstała lecznica e, totalnie od zera, w której zainwestowano w ten tomograf i od razu otrzymali jej właściciele tego Projektu bardzo dobry, bardzo rentowny kontrakt na pełne absolutnie wykorzystanie tego tomografu i krótko mówiąc, to jest tak olbrzymia liczba obszarów, w których nie ma zdrowej polityki kontraktowej, bo państwo też nie wie e, tak naprawdę, ile zakontraktować określonego rodzaju usług medycznych. Nie ma podstawowych narzędzi wymiany informacji dotyczących tego, jak wygląda wycena usług medycznych w poszczególnych oddziałach N F Z-u. No to jest tak olbrzymia liczba po prostu nieprawidłowości związanych z kontraktowaniem, że my idąc racjonalnie w zdrowym kierunku, e, nie wiem, czy dla, za naszego życia dojdziemy w stronę tego, by nie organizować takich rzeczy szlachetnych i dobrych jak e, kwestie związane z krwiodawstwem. Niemniej jednak jest zapotrzebowanie na krew i z uwagi na to, iż na przykład w polskim prawie zabroniono i zabrania się oddawać krwi za wynagrodzeniem. Jesteście tego Państwo świadomi? Jest Pan tego świadomy, tak? Że nie można oddawać krwi za wynagrodzeniem. To jest szlachetny cel, ale koniec końców bardzo często dramatycznie brakuje krwi, zwłaszcza z rzadkich grup krwi. W sytuacji, w której to byłaby usługa, która jest po prostu wyceniana i oprócz tego, że są tacy ludzie, być może jak pan, jak ja, którzy są honorowymi krwiodawcami, oddają swoją krew dobrowolnie, bo wiedzą, że ludzie tego potrzebują. Wiemy, że nasz organizm jest w stanie się regenerować, jesteśmy w stanie oddawać tą krew. W przypadku, w którym czasami są dramatyczne apele, że brakuje jakiejś rzadkiej grupy krwi, rynek działa tak, że jeżeli coś jest rzadkie, to jest droższe i sama cena sprawia, że krótko mówiąc ludzie się zgłaszają z tą rzadką grupą krwi, są regularnymi krwiodawcami i można w ten sposób uzupełnić po prostu braki tak podstawowego, życiodajnego surowca, niezwykłego, jakim jest krew ludzka. I moim zdaniem tego rodzaju mechanizmy, które mają szlachetne, szlachetne cele, koniec końców kończą się tym, że co chwilę słyszymy, że w jakimś szpitalu, w jakimś regionie, w przypadku jakiegoś konkretnego przypadku ktoś ma problem z utrzymaniem życia, z przeprowadzeniem określonych czynności medycznych z uwagi na to, że tej krwi brakuje i to nie jest zdrowo, dobrze prowadzona ta gospodarka. Te właśnie apele dramatyczne, które co jakiś czas, jak jestem na Facebooku, widzę co parę tygodni, parę miesięcy, że potrzebna jest krew takiej, takiej grupy, pilnie, szybko i tak dalej, krew na zamianę i tak dalej. No to, to mi zawsze mówi, że coś tu naprawdę nie działa, ponieważ tak samo jak jesteśmy w stanie zapewnić innego rodzaju medy- medykamenty, specyfiki, szczepionki, lekarstwa, tak samo w modelu po prostu, że jest coś potrzebne, to za to się płacimy, również można byłoby zapewnić krew, a są ludzie, którzy mają niewiele dóbr do oddania niż swoją rzadką grupę krwi. W tym momencie w miarę regularnie, na tyle, na ile po prostu diagnostyka lekarska na to pozwala, po prostu byliby regularnymi dawcami tej krwi. Ten problem zostałby rozwiązany. On permanentnie występuje i ma miejsce ten mechanizm, o którym Stefan Kisielewski pisał za komuny, że socjalizm bohatersko walczy z problemami nieznanymi w zdrowym ustroju społecznym i gospodarczym i to, co się dzieje często z gospodarką krwią, pokazuje, jak tutaj mająca szlachetne korzenie regulacja doprowadza do problemów, czasami wręcz patologii i wręcz zagrożenia dla zdrowia życia ludzkiego.
Zwróćmy uwagę, że my nie jesteśmy przeciwko pomocy, tylko jesteś, jesteśmy przeciwko upaństwawiania, upaństwawianiu pomocy. Dlatego, że wszystko, co państwowe, jest skazane na obciążenie patologią, złodziejstwem i marnotrawstwem. A my nie chcemy, żeby pomoc była obciążona marnotrawstwem, złodziejstwem i patologią. I to, że państwo udaje instytucję, która wszystkich, o wszystkich zadba, powoduje, że ludzie mniej udzielają się charytatywnie, mniej pomagają innym, bo mają w głowie, że już zapłacili podatki i państwo się tym zajmie. A państwo się tym zajmie w swoim stylu, czyli bardzo źle. Co więcej, fundacje charytatywne powinny być bogate bogactwem obywateli państwa. Jeżeli my będziemy bogatsi, to i pomoc będzie większa i lepsza. Dlatego na przykład w Wielkiej Brytanii za czasów kapitalizmu liczba organizacji charytatywnych była kilkanaście razy większa niż teraz.
Chciałbym zapytać panów, co sądzicie o, o ustawie o tak zwanej bratniej pomocy?
Powiem krótko, głosowałem przeciw. Uważam, że nie powinniśmy wprowadzać przepisów, które w warunkach pokoju umożliwiają stacjonowania na terytorium polskim obcych, obcych wojsk. Niektórzy mówili, że są takie proste przepisy techniczne, właściwie to jest taka ustawa, która rozwiązuje coś, co jest e, robione dotychczas było umowami dwustronnymi, bo faktycznie były zawierane takie umowy, ale to dotyczyło tego, że gdy do Polski przyjeżdża Angela Merkel i ma swoją obstawę ochrony, a to są funkcjonariusze służb państwa e, niemieckiego, to oni w oparciu o umowę dwustronną w bardzo ograniczonym stopniu przebywali na terytorium Polski, mieli prawo do posiadania broni i tak dalej. A teraz wprowadzono taki, taką szeroką ustawę, która umożliwia na dużą skalę po prostu manewrowanie wojsk innych y, państw niż Polska na naszym terytorium. I tutaj można powiedzieć znowuż, Mamy przykłady historyczne, czym to się może skończyć. Pamiętajmy, że Konrad Mazowiecki w ramach bratniej pomocy przeciw Jaćwingom i Prusom pogańskim ściągnął na Mazowsze w tysiąc dwieście dwudziestym szóstym roku zakon Najświętszej Marii Panny, czyli tak zwanych Krzyżaków. I pamiętajmy, że po jakimś czasie oni się tu całkiem dobrze poczuli i mieli inne pomysły, co powinni robić i w jaki sposób powinni korzystać z tej gościny. To się skończyło koniec końców e, rozbiorami Polski i tym, że Prusy brały udział w dzieleniu Polski. Taka była ta bratnia pomoc. Wielokrotnie w naszej historii mieliśmy te, takie sytuacje, że Polska była miejscem stacjonowania i przemarszu wojsk w wojnach, których nie uczestniczyła. Wojna Północna to był już okres takiego wielkiego faktycznego upadku Polski przed rozbiorami, kiedy toczono olbrzymie działania wojenne i poszczególne wojska jeździły przez Polskę, która teoretycznie w tej wojnie nie uczestniczyła. Mając tego rodzaju historię, mając tego rodzaju doświadczenia, my powinniśmy być bardzo ostrożni i roztropni we wprowadzaniu tego rodzaju rozwiązań, dlatego głosowałem przeciw i żałuję, że koledzy obok mnie siedzący nie głosowali razem ze mną, bo pewnie głosowaliby tak samo jak ja.
Tak, zgadza się, oczywiście pod, podpisuję się tutaj pod słowami pana posła, a to świadczy, to, to ta ustawa świadczy o tym, że po raz kolejny jesteśmy traktowani jako ten pionek na szachownicy, bo gdybyśmy mieli e, siły zbrojne zdolne do walki, gdybyśmy mieli dobrze wyposażoną i skuteczną policję, coś takiego by w ogóle nie miało miejsca. Co prawda mamy jedną z najliczniejszych armii w Europie, bo to jest ponad sześćset tysięcy, ale to jest sześćset tysięcy urzędników do niczego niepotrzebnych, a myślę, że przydałaby nam się choćby jedna trzecia sprawnych żołnierzy, którzy byli, byli, byliby nas w stanie obronić. A tak jesteśmy tylko niestety marionetką na arenie międzynarodowej i ta ustawa pewnie została tutaj zaproponowana z zewnątrz i pan prezydent był tylko poklepany może po ramieniu i podpisz, podpisz.
Ja mam pytanie do pana Lewickiego.
Proszę wstać.
Pytanie do pana Lewickiego, takie w sumie trzy pytania, ale związane z jedną taką tematyką, która dzisiaj tutaj była poruszana na spotkaniu. Odnośnie młodych ludzi, to co może nas interesować. Pierwsza sprawa odnośnie tej czarnej dziury, czyli Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Jaki macie może większy, jak, jaki macie pomysł, jakbyście mogli nam to tutaj naszkicować e, troszeczkę więcej, może poświęcić czasu na temat, jak chcecie rozwiązać sprawę ubezpieczeń społecznych ewentualnie. Druga sprawa, mówiliście sporo na temat, no chciałbym to usłyszeć od osób, a nie tam od kolegów. Kolejna sprawa dotycząca na przykład polityki prorodzinnej. Co też rozumiecie pod tym pojęciem polityka prorodzinna? Jakie byłyby ewentualnie korzyści dla osób młodych, które by chciały założyć swoją rodzinę? I trzecie pytanie też krążące wokół tego, tej tematyki odnośnie tego, czy mielibyście jakiś pomysł na pomoc młodym ludziom w zakupie na przykład swojego mieszkania, tak? Wiadomo, obecny rząd ma tam taką wizję, która nie do końca wszystkim się podoba i nie do końca jest w porządku wobec naszego kraju. Czy wy macie jakoś po prostu też jaki, jakiś pomysł kiedyś, ewentualnie jakby to mogło wyglądać w stosunku dla młodych osób, tak? Bo cały czas powtarzamy, że młode osoby wyjeżdżają z Polski, nikt tutaj nie zostaje. Co wy, jako wasza partia, macie do zaoferowania młodym ludziom, żeby tu zostali i chcieli tutaj po prostu pracować i zakładać swoje rodziny?
Dziękuję. Skoro miało być trzy szybkie, no to proszę bardzo. Jeśli chodzi o ubezpieczenia, no to uważamy, że system państwowych ubezpieczeń przez te kilkadziesiąt lat, bo przypominam, że okres realnego socjalizmu to też był okres przymusowych ubezpieczeń, one się nie sprawdziły. Jak pokazują przykłady innych krajów, one, tam gdzie są w miarę prywatne ubezpieczenia, najlepiej w pełni prywatne, to, to funkcjonuje. W obecnym systemie jest tak, że ktoś idzie do lekarza, słyszałem o takich przypadkach, że kogoś bolał kręgosłup, no ale no niestety limity w tym roku nam się skończyły na kręgosłup, ale na leczenie nerki pana wpiszemy, no i, i, tak, i tak to wygląda niestety. A w normalnym systemie to będzie tak, że pan pójdzie do lekarza, co lekarz pana zbada, no i pan zapłaci za tą usługę. No, chyba że pan będzie ubezpieczony, to wtedy pokryje to ubezpieczyciel. Ja uważam, że w wieku, którym ja jestem obecnie, pewnie większość z nas, ubezpieczenie nie jest mi jakoś specjalnie potrzebne. Być może tylko tam w jakichś skrajnych przypadkach, bo tak naprawdę z lekarza korzystam raz na kilka lat. Jeśli pójdę raz na te kilka lat i zapłacę mu za wizytę, no teraz powiedzmy płacę stówkę, czyli w normalnym systemie by to było pewnie z pięćdziesiąt złotych, bo nie będzie biurokracji, to, to nic wielkiego mi się nie stanie. A na ZUS płacę ogromne e, tysiące, znaczy kilka tysięcy rocznie. Także widzę, że tu, widzę tutaj jedyne rozwiązanie w prywatnym ubezpieczycielu. E, drugie pytanie było odnośnie e, polityki prorodzinnej. No to właśnie polityka prorodzinna od, od wielu, wielu lat jest w Polsce prowadzona i widzimy, z jakim skutkiem. Niegdyś, kiedyś polityki prorodzinnej się nie prowadziło, dzieci się rodziły, rodziny było stać na to, żeby te dzieci wychowywać. Najlepszym chyba motywem ku temu, żeby zwiększyć dzietność i najbardziej pomóc rodzinom, jest obniżka podatków, jest uproszczenie prawa, a nie jakieś na siłę robione doraźne programy, które działają zazwyczaj na odwrót. I trzecie pytanie odnośnie e, mieszkań, tak? <laughs> No to, to nie wiem, czy państwo w ogóle ma jakiś, jakiś tutaj pomysł. No pamiętam, przypominamy sobie, za, ale państwo normalne <laughs> mówiłem, czyli takie jak będzie za parę lat. <laughs> Także przypominam sobie, jak za komuny budowano bloki z płyty, które miały wytrzymać kilkadziesiąt lat i z wielkim hukiem były oddawane, no to chyba każdy oglądał film Alternatywy cztery i <laughs> wie, jak to wygląda, ale tak poważnie rzecz ujmując, to myślę, że w normalnym systemie nie będzie z tym problemów. Mieszkań tak naprawdę jest sporo u nas, a koszt ich wybudowania jest tak ogromny, przez to właśnie, co pochłania biurokracja, przez to, jak skorumpowane są elity i przez to, jak wiele tych pieniędzy, które idą teoretycznie na mieszkania, jest marnotrawionych.
Też istotną kwestią jest tutaj pewien boom budowlany, kiedy to mieszkania w ciągu, w ciągu kilku lat wzrosły o, o sto albo nawet dwieście procent. Tu się trzeba zastanowić, z czego, z czego się to w ogóle wzięło i jak sprawić, aby ta sytuacja nie miała miejsca. Myślę, że tutaj w dużym stopniu winne jest państwo, które, które właśnie prowadzi taką politykę, że mieszkania dla młodych. Państwo dokłada teoretycznie, nakładając na nas obowiązek kredytu, czyli tak naprawdę zakręcając nam na szyi pętelkę, a nie dając nam szansy ku temu, żebyśmy zarobili te pieniądze i żebyśmy sobie byli w stanie, powiedzmy, po pięciu, dziesięciu latach odłożyć na to mieszkanie. W tym systemie to nie jest zupełnie realne.
Ja dodałbym do tego ostatniego odnośnie mieszkania, że to właśnie dlatego ludzie wyjeżdżają z Polski, że w Polsce realizuje się takie pomysły jak finansowanie mieszkań. Bo żeby sfinansować komuś mieszkanie, czy pomóc mu w kupnie mieszkania, najpierw trzeba zabrać te pieniądze komuś. Zabiera się pieniądze przedsiębiorcy w podatku i ten przedsiębiorca nie ma pieniędzy, żeby zatrudnić tego człowieka, który dostaje to mieszkanie. Więc co mu z tego mieszkania, jak on nie dostanie pracy przez to opodatkowanie pracy, no to sprzeda mieszkanie i wyjedzie do Anglii, do której nie wyjedzie dlatego, że tam dostanie mieszkanie, ale dlatego, że tam dostanie pracę, bo tam są niskie podatki.
Ja powiem jeszcze króciutko. Znowuż głosowałem przeciw programowi Mieszkanie dla Młodych. Nie dlatego, że nie lubię młodych, ale to nie jest program pomocy młodym ludziom, ale deweloperom. Rząd po prostu postanowił pomóc firmom budowlanym, które miały na rynku pierwotnym dużą liczbę mieszkań, których ceny zaczęły spadać, by Polaków było stać na te zbyt drogie mieszkania. I postanowił dopłacić do tego kredytu i w tym roku w budżecie jest wpisane sześćset milionów z waszych pieniędzy wyjęte na to, by część osób, które spełnią bardzo specyficzne wymogi, mogła dostać dopłatę do mieszkań. I to są całe miasta w Polsce, w których ten program nie działa, bo nie ma na rynku pierwotnym zbudowanych mieszkań, e, które spełniają określone parametry dotyczące wielkości, ceny i tak dalej. I ci ludzie, całe regiony kraju są wykluczone z pomocy. Nie wiem na ile Kielce na przykład, ile w Kielcach jest mieszkań, które łapią się na tego właśnie mieszkanie dla młodych, na ten program, a wszyscy za to w podatkach musicie płacić. Najlepsza polityka prorodzinna to jest moim zdaniem likwidacja obecnego systemu ubezpieczeń pseudoemerytalnych, który i tak upadnie, to jest iluzja. To jest Amber Gold, który upadnie z hukiem, który różni się od Amber, Amber Gold tylko tym, że jest przymusowy. I w sytuacji, w której człowiek chce mieć godziwą starość, to robi dwie rzeczy. Albo oszczędza pieniądze i buduje swój majątek, albo dba o to, żeby mieć dzieci i je dobrze wychować.
Jedynym polskim politykiem takim mainstreamowym, który to uczciwie powiedział, został za to prawie że zlinczowany, był w tym wypadku, uwaga, uwaga, Waldemar Pawlak, który powiedział, że on nie wierzy w obecny system emerytalny i że on ma, proponuje każdemu Polakowi, który chce mieć bezpieczną starość, żeby miał dzieci i je dobrze wychował, żeby one szanowały rodzica i wiedziały, że tak jak on troszczył się tymi dziećmi jako małymi, dbał o ich edukację, wykształcenie. Z drugiej strony yy, oni będą dbali o tego rodzica, gdy on będzie starszy, zniedołężniały, sam potrzebował pomocy. Tak było od pokolenia, a jednym z powodów radykalnego załamania demografii było, i to jest, można powiedzieć, korelacja jest oczywista i ewidentna w krajach, w których to było wprowadzane, wprowadzenie takiego pseudo poczucia bezpieczeństwa socjalnego wynikającego z państwowego systemu ubezpieczeń społecznych. I znowuż ten system zbudowano, mówi się, że to jest system solidarystyczny, a on nic z solidaryzmem społecznym nie ma wspólnego. Przykład? Moja żona. Mama czwórki dzieci, która za kilka tygodni urodzi piąte dziecko. Przez dwa czy trzy lata po studiach pracowała jako młoda absolwentka architektury na umowę zlecenie i działa, jak to pracują młodzi architekci, czy nie ma ani jednego miesiąca okresu składkowego, czy nie ma żadnych kompletnie uprawnień emerytalnych. I w tym momencie urodziła czwórkę dzieci, zaraz urodzi piąte, które to dzieci będą płat- pra- mają pracować na zasypanie tej dziury emerytalnej w polskim systemie i na wypłatę czasami bardzo wysokich emerytur. Niektórym moim koleżankom ze studiów, które nie poszły do... E, nie, nie rodzą dzieci, tylko po prostu pracują. I one będą miały wysokie maksymalne emerytury, ponieważ zarabiają niektóre powyżej tej osiemnastokrotności średniego wynagrodzenia, czyli tej wysokości, do której płaci się składki. Powyżej tego już nie jest oskładkowana e, praca. I one będą miały maksymalną emeryturę, na którą z uwagi na to, że te pieniądze na bieżąco były przejedzone, będą płaciły nasze dzieci bardzo wysokie, coraz wyższe podatki i składki, a moja żona będzie żyła z tego, co odłożymy, z pomocy naszych dzieci, z tego, co im zostanie po opłaceniu tych coraz wyższych podatków i składek i z ewentualnego zasiłku socjalnego, z uwagi na to, że normalnego tytułu emerytalnego nie będzie miała. Czy to jest system społecznie sprawiedliwy? Czy to jest solidaryzm społeczny? Czy to jest zdrowy rozsądek? Czy to jest coś, co karze ludzi za to, że mają dzieci, a nagradza tych, którzy tych dzieci nie mają, w sytuacji, gdy ten system jest bankrutem i na bieżącą wypłatę emerytur trzeba płacić coraz wyższe podatki? Nie. Dlatego ten system musimy zmienić, zlikwidować i ZUS, tak jak P I T, powinniśmy zlikwidować.
Pytanie odnośnie zusu. Co z, emeryt, znaczy z emerytami, pracownikami, którzy do tej pory opłacają składki przez całe życie lub większość swojego życia i no, my będziemy chcieli zlikwidować ten ZUS. Co z nimi, co, co z ich emeryturami, co, co wtedy?
Jak mówimy o tym, że chcemy zlikwidować ZUS, to nie znaczy, że chcemy zlikwidować emeryturę.